Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Witam Was wszystkich w jesiennym sezonie i pozwolę sobie opowiedzieć dzisiaj, co będziecie mogli zobaczyć w kuchni czarownika. Jesień jest, jak zwykle, czasem zmian, czasem, który przynosi rozproszenie, pozwala odejść temu, co było, a także czasem mgieł, czasem duchów i czasem związanym ze zmarłymi. Nic więc dziwnego więc, że na pewno pojawią się odcinki o nekromancji. Myślę, że przedstawię Wam jakieś ciekawe mikstury z tego zakresu. A także chciałbym Was zabrać na jakiś cmentarz, jeżeli tylko oczywiście pogoda na to pozwoli. Kontynuując temat odcinków terenowych, myślę również, że chciałbym rozpocząć taki cykl, który będzie związany z różnymi porami roku i przedstawieniem właśnie ich magicznych konotacji. Ostatnio, jak wiecie, w cyklu właśnie Magiczny Czas przedstawiałem Wam różnorakie pory dnia i wydaje mi się, że było to ciekawe i interesujące, więc to samo chciałbym teraz zrobić z porami roku. Pewnie zaczniemy już właśnie tej jesieni, więc napiszcie, czy uważacie, że to dobry pomysł i czy taka forma by Was interesowała. Pojawią się także na pewno odcinki o grzybach, a przynajmniej mam nadzieję, że się pojawią, ponieważ no nie mogę w tej chwili wyrokować, czy tegoroczne zbiory na to pozwolą, ale bardzo, bardzo liczę na to, że będę mógł kontynuować nasz grzybowy cykl, który też wydaje mi się ma wielu fanów, no i dla mnie jest również pewnego rodzaju takim badawczym eksperymentem. Zawsze każdej jesieni staram się Wam pokazać jakieś magiczne konotacje nowych grzybów, tych, na które udaje mi się trafić i tych, z którymi pracuję. Prócz tego pomyślałem, że jeżeli już mówimy o nekromancji w takim tradycyjnym ujęciu, pojawi się też na pewno coś o nekromancji zwierzęcej. Dawno już tego tematu nie poruszałem, więc pomyślałem, że jesień jest dobrą okazją, żeby do niego powrócić. Poza tym, jak zawsze w mojej kuchni pojawią się różnorakie mikstury, których receptury z chęcią Wam pokażę, aczkolwiek ciekawi mnie bardzo, czy jesteście bardziej zainteresowani miksturami związanymi stricte z nekromancją, a więc e, takimi mm, rytualnymi przede wszystkim, e, czy też chcielibyście na przykład e, bardziej jakieś mikstury użytkowe, e, codzienne, które mogą Wam pomóc rozwiązać różne życiowe problemy. Dajcie znać w komentarzach, zawsze e, każda informacja od Was jest dla mnie bardzo, bardzo cenna. No i na pewno z uwagi na to, że nastała jesień, także częściej będą się pojawiały się różnorakie podcasty. Myślę o tym, że na pewno pojawi się przynajmniej jeden podcast związany z Krętą Ścieżką, ale także chciałbym rozpocząć taki cykl podcastów związanych z nekromancją.
Jest on, jak sądzę, no, bardzo w klimacie, prawda? <laughs> Takim właśnie jesiennym, kiedy to wieczory stają się coraz dłuższe, zasłona między światami staje się coraz cieńsza. A poza tym mam zawsze wrażenie, że temat nekromancji jest taki troszeczkę traktowany po macoszemu w Polsce, więc wydaje mi się, że warto będzie o nim troszeczkę opowiedzieć. Również, no jak zawsze, z perspektywy praktyka, którą staram się Wam przedstawić. No i to by było właściwie na tyle, jeżeli chodzi o najbliższy sezon, jesienny sezon Kuchni Czarownika. Mam nadzieję, że zainteresowały Was moje propozycje i że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli któryś z tych pomysłów, które przedstawiłem, podoba Wam się bardziej, również dajcie znać w komentarzach. Jak już powiedziałem, każda informacja od Was jest dla mnie bardzo, bardzo cenna. Ja zaś już na dzisiaj dziękuję. Pamiętajcie o tym, żeby wesprzeć Kuchnię Czarownika, jeżeli możecie, poprzez opcję wsparcia, a jeżeli możecie to zrobić w inny sposób, dajcie po prostu łapkę w górę, napiszcie ciekawy komentarz, to zawsze ogromnie mi pomaga. Przypominam także o opcji podbijania filmów, która pojawiła się ostatnio na YouTubie, którą można wykonać i która naprawdę, naprawdę ogromnie pomaga takim niszowym, specjalistycznym kanałom jak mój. Także można mi podziękować na Kup mi kawę. No i jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tematami rdzennego czarostwa tradycyjnego, zapraszam również do kupienia mojej książki Smoczy Skarb, która wyszła nakładem wydawnictwa Fosforus i którą można kupić na jego stronie. Ja zaś na dzisiaj dziękuję, no i do następnego zaklęcia!